Cześć, witam Was nad Podlaskiej Sokołdy. Przygotujemy, przygotowujemy się do zawodów Pstrąg Supraśli, które odbędą się czternastego kwietnia. Zapraszamy wszystkich uczestników na fajną zabawę. Gwarantujemy podlaską gościnność. Chcielibyśmy, żeby padło parę fajnych ryb. Poprzednie lata nam dawały ładne ryby na tych zawodach. Co będzie w tym roku, zobaczymy. Na zawodach będzie, wspierają nas sponsorzy. Mamy grono stałych sponsorów, którzy współpracują z nami od lat. W tym roku mamy też kilku nowych. Będą prezentacje wędzisk, będą prezentacje nowości, będzie pokaz, pokaz castingu. Będą też ważne dwa wydarzenia na rynku wędkarskim w tego roku, to znaczy premiery dwóch woblerów. Jeden to jest firmy Dorado, drugi całkowita nowość na polskim rynku, wobler firmy Salmo. I co ciekawe, każdy z uczestników zawodów otrzyma taki wobler do, do testów. Wobler ten będzie sygnowany logiem Pstrąga Supraśli, także nie lada gratka. Postaramy się wszystkich przywitać godnie, tak aby nasze zawody na długo pozostały w Waszej pamięci. Co jeszcze jest ważne w Pstrągu, relacja z naszych zawodów będzie na premierowym numerze Wędkarstwo trzysta sześćdziesiąt. Dziękujemy redaktorom Markowi Szymańskiemu, Jackowi Kolendowiczowi i, i za zaproszenie do współpracy z czasopismem. Liczymy, że będzie to obopólne, wymierne skutki przyniesie dla, dla, dla wszystkich, dla naszego klubu Barwena, jak również dla tego czasopisma. I cóż, no, do czternastego kwietnia. Wszystkiego dobrego, hej!